Jak to jest, że ludzie najpierw ci mówią, czytaj więcej Biblii i znajdź Boga, a jak robisz to, co cię prosili, to mają pretensje, że ich obrażasz? Słuchajcie, wczoraj zrobiłam live'a i na tym live'ie między innymi zaczęłam analizować postacie z Biblii. Ale zrobiłam to z takim podejściem, że hej, chciałabym znaleźć w Biblii coś pocieszającego na te współczesne bolączki i problemy. Myślałam, czy to możliwe, żeby ktoś na przykład, któraś z postaci biblijnych miała depresję? Może ktoś był w spektrum autyzmu, może ktoś miał ADHD, może niektóre rodzeństwa się kłóciły na przykład. Przecież większość z tych osób, pomijając Jezusa, to były niedoskonałe, więc na pewno miały różne bolączki i problemy. I tak sobie pomyślałam, że odpowiem tym samym na prośby moich widzów, żeby było więcej Biblii na kanale. I taka radosna sobie siadam i analizuję tę Biblię i nawet był taki ułamek sekundy w czasie tej analizy, tego zastanawiania się, czy na przykład Kain miał problemy z gniewem, czy nie powinien iść na terapię zarządzania gniewem, czy może Henoch był w spektrum autyzmu, że tak sobie pomyślałam, ej, może jakbym się w to naprawdę zagłębiła. Był taki moment, on trwał kilka sekund, że może bym przestała być niewierząca. Po czym dostaję komentarze, że ja bluźnię, że obrażam ich uczucia religijne i że w ogóle kanał schodzi na psy. I miałam takie, aha, okej, już mi przeszło, dziękuję.